Jest niedziela, piąta rano, cztery stopnie, <laughs> prawie że mróz, a ja wybieram się na grzyby. Zapraszam do oglądania. Jeszcze tylko kawka na stacji benzynowej, bo bez tego żyć się nie da i można wyruszać w teren. Za chwilę wam jeszcze opowiem ciekawą historię. Kawusia wjechała, można pomału funkcjonować. Zaczęło się rozwidniać, więc chyba mogę już przybliżać się do lasu. Wcześniej trochę poczekałem, wypiłem tą kawę, żeby, żeby trochę czasu minęło, bo po ciemku grzybów przecież nie będę szukał. No więc słuchajcie, jeśli chodzi o tą historię, którą chciałem wam opowiedzieć, to sprawa wygląda następująco. Wjeżdżałem już prawie do Kościerzyny. Przede mną jechał yy, jakiś taki zawali droga, mały samochód, nie wiem, chyba Nissan Micra, czterdzieści na godzinę. Ja za nim od dłuższego czasu się wlokłem, a jeszcze na ogonie usiadł mi drugi samochód. No i też chciał mnie wyprzedzić, tak się czaił, czaił, ani ja, ani on, nie wiedzieliśmy co zrobić. Dobra, w końcu się zdecydowałem, mówię, wyprzedzam i tyle. Wyprzedzam, patrzę, a tam sto metrów przede mną radiowóz stoi. Mówię, kurka wodna, szósta rano, a ci już stoją. No i teraz będzie punkty za wyprzedzanie, bo pewnie zakaz wyprzedzania był, nie spojrzałem oczywiście. Ograniczenie prędkości, to zaraz tam za prędkość punkty. No ale dojeżdżam do tego radiowozu, patrzę. <laughs> Radiowóz stoi rzeczywiście. Na masce mają łebka jakiegoś <laughs> sportsmena w dresach. Ręce powykręcane, jeden policjant zakładał mu kajdanki, a trzech stało wokół i obstawiało. Mówię, uff, czyli to nie do mnie. Tym razem się udało. Jestem już na miejscu. Klimat, powiem wam, niesamowity. Jeszcze trochę ciemnawo. No, widzę, że śmieci, które tu leżały, ktoś posprzątał. Pełno tu tego było. Woreczek elegancki powieszony, podejrzewam, że przez leśniczych. No i super, tak do końca to nie jest tu posprzątane, no ale już jest dużo lepiej niż było. <laughs> Jedynie ta butelka, która tydzień temu leżała, <laughs> to tak samo leży i dzisiaj. No może i nie zauważyli, ale ja im pomogę, wrzucę do tego kosza, bo przecież to wiadomo, że ciężko, nie?
Zaczęło się już mocno rozwidniać, więc pomału można wchodzić do lasu. Jak wyjeżdżałem z domu, były cztery stopnie. Teraz już mam pięć stopni w cieniu, także jest upał. Kaloszki, kaloszki założone, bo wszędzie rosa, zaczęły samochody jeździć. I mam nadzieję, że chociaż jednego grzyba znajdę. To już chyba będzie ostatnie grzybobranie w tym roku, bo nie sądzę, że żeby przy przymrozkach jeszcze coś wyrosło w tym lesie. <laughs> O, jakieś psiary rosną. Nie jest źle. Może jakiś podgrzybek zabłąkany się znajdzie. Podgrzybeczek chyba, tak czy nie? Tak, kurczę, jo. No i powiem wam, że całkiem fajny. Jeszcze się trzyma w tym mrozie. <laughs> Tutaj dwa takie ładniusie. Tutaj jeden. Jeszcze gdzieś tu był. Aha, tutaj jeszcze jeden jest. A ja myślałem, że dzisiaj będzie tylko wy-, wypad rekreacyjny. A jednak grzybki jeszcze są. Super. Trochę udało się już zebrać i musiałem na chwilę wiadro postawić, bo <laughs> no tutaj akurat w tym miejscu jeden grzybek przy drugim. Tutaj mam jednego. Tutaj jest drugi. Tu jest trzeci. Czwarty. Tu mam piąty. Piąty, piąty, piąty. Tu jest szósty i siódmy. No myślę, że jak jeszcze trochę pokręcę się, to jeszcze pewnie coś się tu znajdzie, ale <laughs> piękny wysyp. A tam jeszcze ósmego widzę i dziewiąty. Dobra, <laughs> biorę się za krojenie. O kurczę, jeszcze nawet borówki są. <laughs> No, niektóre niedojrzałe. O, i jagoda. No i słuchajcie, zacząłem przyspieszać, bo przypomniałem sobie o jednej rzeczy. O, tutaj podgrzybek jeszcze rośnie. Go sobie zetnę. Ale przypomniałem sobie o jednej rzeczy. Z tego całego zamieszania porannego spieszyłem się na grzyby. No i w samochodzie zostawiłem detektor, drona, drugi detektor. Powiem wam szczerze, że trochę ciśnienie mnie złapało. Zasuwam do samochodu. Jeżeli ktoś dojechał na ten parking, wybił szybę i mnie okradł, to, to będzie tragedia. Jestem już przy samochodzie. Sprawdzam.
Uff. Zdaje się, że wszystko jest. No ale cóż, gdyby kurczę <laughs> mnie okradli, dopiero bym miał wypad na grzyby. Tani. Na tą chwilę koniec z grzybami. Dosyć udało mi się nazbierać. Teraz trzeba będzie poszukać jakiejś żabki, żeby zjeść hot doga, bo oczywiście jak zawsze zapomniałem zabrać ze sobą jedzenia. Mam tu jakąś dwutygodniową Pepsi. Może tą Pepsi zjem chociaż, jeżeli mam wchodzić do wody. No dobra, Pepsi jest. Jeżeli mam wejść do wody, to trzeba sił nabrać. Mam nadzieję, że się najem tą, tym świństwem. Na tą chwilę grzybów dosyć. To wiadro ma około czternastu do piętnastu litrów, więc chyba będzie dosyć. Mam do jeziora chyba jakieś pięć kilometrów. Jestem na Orlenie. Dałem Danielowi zarobić trochę. <laughs> I jak zwykle dietetyczne żarcie. Hot dog. No i troszeczkę dwutygodniowej Pepsi. To mnie chyba pokrzepi. Jeszcze tylko mały rekonesansik. Zobaczę, jakie tu jest zejście do wody. Patrzyłem na mapie, wyglądało to dosyć dobrze, ale czasami mapa różni się od rzeczywistości. No widzę, jest tu jakieś zejście. Chyba trzeba będzie spróbować. Jak zwykle do wody idzie się z góry, jest fajnie, a później z tym sprzętem zmęczony trzeba podchodzić pod górę, co mnie niezmiernie cieszy. No jest jedna plażyczka, kurczę, tam dalej była druga. Hmm, hmm, hmm. Tydzień temu byłem po drugiej stronie zupełnie. No tam wpadło tylko troszeczkę tego P R L u. Jest plaża. A tam dalej? Hmm. Dobrze, że mam kalosze. Mogę sobie wejść trochę głębiej i zobaczyć. Woda dosyć czysta. Kogoś tam słychać, ale to chyba jacyś ludzie na szlaku w tej chwili są. Może tam jest jeszcze jedna plaża. No nie wiem. No na razie zobaczę tutaj. Kurczę, co mi szkodzi. W razie czego przemieszczę się jeszcze trochę. Oby coś się znalazło, chociaż, chociaż jakaś jedna moneta, cokolwiek. <laughs> Najpierw były grzyby. Grzyby dopisały. Czy będzie dwa w jednym, <laughs> czy tylko jeden na dwa? No zobaczymy. Ładnie tu jest. Czyściutko, kosze są. Nikt papierków i śmieci nie rzuca. Naprawdę bardzo czysto. Ktoś zadbał o ten teren. A jeszcze tyle schodów do góry. Zaraz wam jeszcze pokażę, co tam ludzie <laughs> wytworzyli.
Nie wiem, czy z detektorem nie warto jeszcze tutaj na tym parkingu coś powęszyć. No, zobaczcie, tak ktoś pięknie przystroił śmietnik. Dwa jabłuszka. Wyglądają dosyć fajnie. Ale nie biorę, głodny nie jestem. Po tym hot dogu teraz jest wszystko ok. Dobry, i co, dało coś?
Najlepszego powerbanka.
Proszę. Ale na, na brzegu, tak?
Tak, tak.
Mogę filmować czy nie? Bo ja filmy na YouTube, tak?
Śmiało.
Yy, no witam.
No nigdy. Dzień dobry.
Witam, bo ja z tym samym sprzętem, że tak powiem.
Tak?
Tylko do wody idę zobaczyć. Nie?
A, no.
No. Czapeczki mamy te same, więc ta sama branża.
<laughs> O kurczę.
To od razu po czapce się można poznać, nie?
No.
No, no.
No, takich tego tutaj na wyjściu już, nie?
Aha, może nawet działa, kto wie.
Powerbank, ale no. Nie wiem, wrzucę go kurde tam w tą sylicę, zobaczę może.
Mhm, no.
Akuratny.
Co to za sprzęcik? Nokta?
Simplex, jo.
No, Simplex.
To tak trochę tego, trochę tego.
O, widzę sport rodzinny.
No oczywiście. Się zaraziła i...
Bardzo dobrze.
I co? O! Aha.
Piękny łańcuch. Dzień dobry.
<laughs> Nie ucieknie, nie zerwie się.
No, super. No i tak sobie, ale coś, coś oprócz tego jeszcze było znalezione, nie?
Nie no to co parę, parę groszy.
Oczywiście, proszę.
No, trochę śmieci.
Parę, parę współcześniaków, nie?
No tak. No, no. No i dobrze, tam siedzieć w domu bez sensu.
Oczywiście, a tak człowiek chociaż tyłek przewietrzyć.
Mm. Sito jest, wykrywacz jest. Uchwyt na GoPro i jedziemy z tematem. Aj, proszę. Nawet słoneczko dla mnie wyszło. Piękne, piękne mamy lato tej jesieni. Pięknie, żeby tylko było jeszcze w wodzie. Zaraz się okaże. Jest jakiś sygnałek piętnaście. No i zgadnijcie, co to może być. <laughs> Taka łuseczka. Ktoś się pewnie zna na tym, ja nie. Są to jakieś cyfry. dziesięć, dziesięć, chyba osiem. A tu sygnałek jedenaście. Ale taki, szczerze mówiąc, trochę zbyt optymistyczny, żeby to coś fajnego było. W najlepszym wypadku zapewne dwadzieścia groszy. A będzie to pewnie kapselek, nie? A nie, jednak. <laughs> No i fajnie. dwadzieścia groszy. Łuseczka dwadzieścia groszy. Czysto jak makiem zasiał. Nawet kapsle powybierane. Dla kąpiących to dobra wiadomość. Nie, jakieś blaszki dziwne. Złamane.
Coś takiego. Sygnał dziewiętnaście. Miejmy nadzieję, że chociaż dwa złote mi się trafi, że to nie będzie łuska tym razem, ale mam złe przeczucie. Chybiłem troszeczkę, ale teraz powinno już wyjść. No dalej siedzi. Nieładnie, nieładnie. Żeby starszego człowieka zmuszać do takiej pracy. Miało być dwa złote, a wykopię jakiś zabytkowy drut pewnie. Z szesnastego wieku. O Jezu, ale stary. No chodź tu, chodź. Ech, ciężko zapracowane te dwa złote. Hu, hu, hu. No ale chociaż coś, chociaż coś. Jedna piąta hot doga mi się zwróciła. Kiepsko w tej wodzie i teraz muszę się zdecydować, iść w prawo czy w lewo. Bo jest ścieżka i w tą stronę, i w, czy w, i w tą. Którą proponujecie? Pewnie w prawo. No dobra, to idę w lewo. Jest druga plażyczka, jeszcze mniejsza jak tamta. No i ciekawe, czy tutaj coś da. Piasek idealny do kopania. O, jak ładnie. Widać, na tej trzeciej plaży nasi byli. Trochę się popiło. Może weszli po tym do wody. O, a tu grube, grube kalibry leciały. No i zardzewiała puszka wyciągnięta z wody, czyli ktoś już tutaj majdrował wykrywaczem. No i takie fajne tutaj buteleczki. Idealnie. Bocian, czy tam co to jest? Do tego Jack Daniels. O, same grube ryby. Gdzie tu panie, no mnie. No już miałem nadzieję na złotówkę, ale okazało się, że to tylko blaszka wędkarska tu przy samym brzegu. A tak sygnałów żadnych, nic, kompletnie nic. O, jakiś mostek nawet ktoś tu dla mnie postawił, żebym nie musiał przez to bagno iść. A jeszcze do następnej plaży dosyć spory kawałek. No, chciałem złożyć kwiaty pod pomnikiem, ale jak się okazuje, to jest tylko pomnik przyrody. No, niesamowite, wielkie to drzewo.
Ona chce się kłaść. Ona ma iść do tyłu, a nie do przodu.
<laughs> Mogę ją popchnąć.
Ona pójdzie.
To delikatnie. Idź do tyłu, idź do tyłu.
No idź.
No skręcił po prostu.
Idź.
Idź do tyłu, w tamtą stronę. Tam, w tamtą.
No idziemy. Gdzie?
Którąś łydką po łokciu.
Uh-huh.
No.
To wtedy teraz prawą łydką po łokciu.
No, właśnie robię.
Hmm.
Dawaj. Do przodu.
To jest na pewno koń?
No.
No to akurat jest kobyłka.
No, to ja akurat chyba.
Znaczy, no kobyłka, ale...
Amerykanka.
Ale nie osioł.
Nie, osioł nie.
Ale charakter taki.
Zadziorny.
No.
Ostry charakter. Nie, piękna. Ty masz...
No, Candy.
No, do tyłu idziemy. Dawaj, kochana, chodź.
No to zamkniemy zaraz.
O, no.
Poszukiwania detektorem poszły mi znacznie gorzej niż to zbieranie grzybów. Grzybów jest tyle, że nie wiem, kto to obrobi i kiedy. Będę musiał znowu chyba mamie podrzucić. A z wody wyszło, no tak, jedna łuseczka, jakiś tam ołów, dwie blachy wędkarskie, dwa złote, dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia, dwa złote dwadzieścia dwa grosze współczesne i dziesięć groszy z P R L u. Jakieś tam dwie blaszki i to wszystko. Czas teraz na odpoczynek przy czyszczeniu grzybów. Sobie odpocznę, a później szara rzeczywistość. Do pracy, do pracy. No ja już muszę się trochę spieszyć, bo robi się późno. Cały dzień spędziłem w terenie, więc trzeba zasuwać do domu coś zjeść. Pozdrawiam Was serdecznie, przyjaciele, i do następnego. Cześć.